Mogę go w sumie tutaj... Albo może nie. Myślałem o tym, o próbie paraliżu go, ale chyba to nie będzie potrzebne. Też, no, teraz używa ryku, który też mu wcale nie pomoże, bo ja będę cały czas nawalał atakami specjalnymi, a nie fizycznymi. Więc tutaj paraliż nie będzie potrzebny, gadżet tego, no, Slowpoke'a pokona całkiem łatwo. I Winston jest pokonany. Fiu, jestem wyczerpany. Po takim czymś to nawet nie była walka! Ty, kurczę, słaby jesteś, gościu, naprawdę. Że o, tam jeden Pokemon i pato, wszystko, jestem wyczerpany tą walką, mimo że trwała, nie wiem, jakąś minutę max czy coś. Wyślę teraz może Allegrettę na pierwszy slot, na pierwsze miejsce, teraz niech się ona może spisze. A czym jak się sprawdzi tam przeciw komuś, no z kim będę <coughs> w najbliższym czasie walczył. O, to mamy ożywienie Revive, no to też się oczywiście przyda, tak mi się zdaje oczywiście. I tu jest, no tu jest kolejna trenerka. Nie przychodzę tu często, ale zawalczę z tobą. Okej, więc pokaż co masz. Oddish. Executor, Oddish, Executor, Oddish. A, te stare czasy, kiedy jeszcze się, no wiecie... Kiedy się, no, oglądało jeszcze te, wiecie, filmy kinowe Pokemon i, wiecie, że był ten, no, jakby taki filmik mały, no, Pikachu i tam innych, wiecie, na wakacjach. Przed główną kinówką, coś takiego. A, to były czasy. I tu cię mam, skarbie! O, przegrałam! Mówi się trudno, a my tylko możemy iść dalej i dalej i jeszcze dalej. W nieskończoność jeszcze dalej może. Tylko kto teraz będzie pierwszy? Może Cirrus? Czy... A nie, Toby albo Cirrus. Ktoś z tej dwójki. Może na razie Cirrus, może jemu damy szansę. Zobaczymy, czy też będzie dawał radę, czy nie. To będzie jakby trochę też zależało od tego, jakie Pokemony no spotkamy w najbliższym czasie. Czy wiesz może coś o cosplayu Pokemonów? Wybacz, nie, ale nie jestem takim maniakiem jak ty, Pokemoniaku Steve.
Wow! Krytyczne uderzenie i konfuzja. Przy tym jednym ataku. Nieźle. O, ty jeszcze żyjesz. No, to by było na tyle. Owszem i nie, nie wiem nic o żadnych cosplayach, więc proszę idź ode mnie, ty świrze. Okej, więc już od niego odleciałem, znaczy pojechałem właściwie, odjechałem od niego swoim rowerkiem. Użyję kolejnej miksturki, bo w tej walce z kolei trochę mi Kargarok mocno ucierpiał. Może też użyję miksturki na gadżet, na wszelki wypadek, też to nie będzie głupie, bo wiecie, teraz te mikstury, wiecie, te słabsze, te zwykłe, po prostu nie będę miał kiedy ich używać potem w grze one będą po prostu już, no, zbędną rzeczą, będą tylko miejsce w plecaku zajmowały i też nie są tak dużo warte, żeby je w sklepie sprzedać, więc teraz lepiej jest je użyć niż potem. Więc tyle tutaj w tej kwestii zrobiliśmy i okej, kolejny odstraszacz, no muszę cały czas tu wchodzić i nie, nie revive! Dlaczego chciałbym brać teraz revive? Naprawdę, ja bym nie chciał, więc oczywiście się od tego powstrzymam. Mi tu widzę kolejny z tych gości, co podróżują po górach. Tu się przyda Toby, bo jak mówię, ci zazwyczaj mają Pokemony kamienne, czy to no, ziemne, czy to też ewentualnie typu walczącego. I w sumie tak, w tym miejscu właśnie, gdzie teraz jestem w tym tunelu, właśnie można walczyć albo z tym, no, gościem, albo z tym. No ja się tutaj zdecyduję na walkę z obydwoma tak naprawdę, bo wiecie, dla expa zawsze się ten exp przyda mimo wszystko. A jak mówię, no jeden z tych gości jest obowiązkowy, drugi nie. Ale no tak, jak mówię, tak to mówię na wszelki wypadek, żebyście wy wiedzieli. Moje techniki pokemonowe sprawią, że ty opuścisz z płaczem. A ten ma z kolei Geodude na levelu 25, no znów niby wysoki level, a to jest tylko jedyny Pokemon, którym on dysponuje, więc też wodny puls, taki Toby czy taka Cruella, tutaj powinni tego, no, Geoduda nawet one hit KO-wać. Więc to było wszystko, co do walki z tym Allenem. Poddaję się! Jesteś lepszym technikiem! Nie, po prostu znam słabości i mocne strony, no, Pokemonów i moich, i twoich. Tutaj technika nie ma zbyt dużo do gadania, szczerze, no mówiąc. Czy Toby przeszedł pierwszy? Jeżeli tak, to chyba dobrze. Tak dobrze, bo tu jest kolejny z tych podróżników i on też, no, obstawiam, że będzie miał jakieś Geodudy czy Oniksy. Droga przez tunel jest długa, dzieciaku!
O, nie chciałem kąsania! Chociaż kąsanie też nie zabiera tak mało damage'a. Znaczy wiem, no to trochę nie ma sensu, bo wiecie, to jest kąsanie, no wiesz, używasz zębów! Na kamieniu, no to nie powinno być zbyt efektywne czy coś, ale no jakoś tam działa. Nie wiem, logika Pokemonów, kąsanie jest dobre na Pokemony kamienne. Bo jest typu ciemnego, czy tam mrocznego. A. Jak mówię, logika Pokemonów. No wiadomo, pod kilkoma względami, no tak by ją można kwestionować. I Toby na levelu 25 uczy się nowego ruchu, którym jest ten szybki obrót. Otóż jest to, no, dosyć słaby ruch typu normalnego, jeśli chodzi o moc, bo mocy ma tylko 20 z tego co pamiętam. Ale ma jednak jedną ciekawą funkcję. Otóż ten ruch uwalnia Pokemona z takich ruchów właśnie jak, nie wiem, jakieś owijanie, duszenie, no też pijawkowe nasiona czy kolce. Otóż jeżeli Toby użyje tego obrotu, to już, wiecie, ten, no, efekty właśnie z takich ruchów jak kąsanie, czy, znaczy nie kąsanie, owijanie, czy jak mówię kolce, no te nasiona, czy coś takiego. Te efekty po prostu już, no, nie będą trwały już, no, ani chwili dłużej, po prostu ten obrót z tych ruchów jakby uwalnia. Jak mówię, no niby ciekawy ruch, niby może pomóc, ale po prostu nie będę się go uczył, bo jest słaby, ma zbyt małą moc jak na mój gust, więc nie będę tego się zamierzał uczyć. Znaczy nie, ja właśnie chcę się tego, no, nie uczyć. No i teraz jest! O to chodziło. To wygrałaś! Jak to prawie jak ten, jak Wario w Mario Party, jak mówi to I missed! No ale cóż, idziemy dalej. No tu jest kolejny z tych podróżników pokonanych. Tu widzę jeszcze kolejnego. Może tu się zgubiłem. O, wyluzuj, co ja robię? Którędy się wychodzi? No, w tamtą stronę, jeżeli mogę jakoś ci pomóc, no oczywiście pod warunkiem, że nie będziesz stał w miejscu jak wszyscy w tej grze właściwie. No może prawie wszyscy, znaczy no większość no tych, wiecie, trenerów, oni wszyscy, znaczy no jakby prawie wszyscy stoją w miejscu, niektórzy tam, nie wiem, idą tylko w lewo, w prawo i szukają tam niby, wiecie, kontaktu wzrokowego z jakimś innym, no, trenerem i chcą z nim potem walczyć. Użyję kolejnego odstraszacza i może niech Toby... Tak, niech już przestanie walczyć, bo on, że tak powiem, ma dużo expa, ma właśnie najwyższy level ze wszystkich moich Pokemonów, które przy sobie teraz mam. Teraz Cruella niech zostanie tutaj na pierwszym slocie, bo tu widziałem jeszcze, jest chyba kolejny jeszcze przed nami. Znaczy nie wiem, czy widziałem, ale pamiętam właśnie, że to był kolejny z tych, no, wędrowców. Oj, też mamy linę ucieczki, na wszelki wypadek się to może też całkiem przydać. Więc teraz, no okej, zobaczę z tym oto panem. Ludzie z zewnątrz jak ty powinni mi pokazać trochę szacunku. No, w sumie trochę to do ciebie szacunku muszę mieć, no bo kurczę, tak właśnie, nie wiem, stoisz, tak nie wiem, żyjesz w takich ciemnościach i w ogóle i jeszcze masz na imię Lukas. Okej, masz mój szacunek. Nie będę mówił nic więcej. No i to jest chyba nowy Pokemon, którego jeszcze wcześniej nie widzieliśmy. Jest to, no, Graveler. Na niego wyślę, no teraz może dam Allegrettę, bo ona ma jeszcze, no, te całe burzenie cegieł i to jest ruch dobry też na Pokemony kamienne. Więc spróbuję, no tutaj Allegretta szczęścia. A więc Graveler, jak mówię, Pokemon typu kamienno-ziemnego, jest to forma ewolucyjna Geoduda. I w ogóle na tym sprite'cie on tak wygląda, jakby tak, nie wiem, jakby rapował czy coś, tak właściwie, nie wiem, tak macha, że yo, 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 a to Feller, wesnął Graveler czy coś, nie wiem. Dobra, więc użyjemy tego całego burzenia cegieł i zobaczymy, jaki to damage mu zada. W sumie dosyć mały. Szczerze się większego spodziewałem. Nie będę tutaj w bawełnę owijał, myślałem, że trochę więcej to zrobi. O, teraz w sumie to, no, zrobiło więcej. Oj, teraz używa ataku, który osłabia ataki elektryczne. A czym dwie rzeczy. Po pierwsze, czemu on tego użył przy Clefairy, który takich ruchów nie ma? Po drugie, czemu taki Pokemon w ogóle potrzebuje mieć taki ruch, skoro on i tak jest na ataki elektryczne odporny? Po prostu to nie ma sensu. Nie mam pojęcia, po prostu cytując AVGN-a, what were they thinking? Poddaję się. Okej, więc dobra, masz szacunek i możemy iść dalej, niech ci będzie. Teraz tutaj na górze chyba coś będzie, nie, nie będzie, tylko tam kamienie takie, które no nieco wyglądają podejrzanie, z nimi tam potem będzie można coś zrobić, teraz póki co nie. Teraz niech może damy na pierwsze miejsce Gadget, myślę, że będzie teraz dobrym pomysłem na pierwszym miejscu, w pierwszym slocie. I kolejna dziewczyna chce z nami walczyć. Czy wiesz, jak możesz uniknąć zgubienia się w górach? Okej, nie mam pojęcia, co to znaczy, ale nieważne, nie interesuje mnie to.
I Sofia nam tu wystawia Jigglypuffa. Mam nadzieję, że mnie nie uśpi, bo ta walka, no, w takim wypadku może być uciążliwa, ale też w sumie, żeby temu zapobiec, mogę właśnie użyć, no, fali błyskawic i tego Jigglypuffa sparaliżować, to nie będzie takie głupie. O, ten tylko używa kuli obronnej. Mi to na rękę, jak najbardziej mi to na rękę, ponieważ, no, ja raczej nie zamierzam, no, na tym Jigglypuffie ataków fizycznych używać. A on, a właśnie ona tym spamuje dalej. No dobra, to mi jeszcze tym bardziej na rękę. Cały czas mogę tutaj, no, robić swoje rzeczy i się nie wahać. Tak używam teraz tego rozdwojenia, ponieważ, no, myślę, że może mi się przyda, no, przy walce z kolejnymi Pokemonami, które ta tutaj, no, Sofia wystawi. Kula obronna, spam kulami obronnymi. I to ci wcale nie pomoże. Ani trochę, ani trochę. Tylko moje pytanie, jakim cudem ty jeszcze żyjesz? Jeszcze, oczywiście, kurczę, 1 HP, jeszcze pudłuje. Gadget, weź się w garści, po prostu pokonaj tego Jigglypuffa, dziękuję bardzo. Zresztą też ten Jigglypuff się trafił tym, no, atakiem swoim teraz, no, kiedy był i sparaliżowany i też jeszcze, wiecie, Gadget dwa razy użyła tego, no, rozdwojenia, więc kurczę, ten Jigglypuff to jest, no, twardziel w sumie. To był jeden twardy Jigglypuff. No, nikt się z nim nie cacka, nawet, no, taki, nie wiem, nawet Chuck Norris. Ale PJ to trochę inna historia, no, ten PJ, ten, no, ten ptasi móżdżek powinien łatwo raczej paść. I to się okazuje być prawdą. I Miau, no, trochę w sumie to ironiczne, wiecie, jest Pikachu kontra Miau. No wiecie, Pikachu, no, Pokemon, no, ten najważniejszy, no, protagonista w anime, Miau jako, wiecie, jeden z tych antagonistów, co całkiem tutaj się nam, no, utworzył nieco ironiczny meczyk, ironiczne starcie, ale no oczywiście liczymy na to, że no moja Gadget, mój Pikachu tutaj zwycięży, wygra z tym Miałem, bo to jest fakt, panie Miau.